Powiem ci, że minął ten czas i jak uważałem, że to było dziwne, to tak uważam, że to jest kurewskie. Za pierwszą walkę zarobiłem tyle, co w sezonach. Musiałem 2 lata dźwigać w strongmanie na to. Nie, bo nikt mnie o to nigdy nie pyta.
W taki sposób o tym mówisz.
Nie zawsze mi ludzie pytają, jak tam przygotowania do walki.
Mhm, mhm, mhm.
Wiesz, takich wywiadów ja udzieliłem miliony już, kurde, i one są moim zdaniem nudne, nieciekawe, nikt tego nie ogląda, a ty o fajne rzeczy pytasz, więc staram się powiedzieć prawdę, bo nikt mnie o to nie pytał nigdy.
Mhm. Mhm. Super.
Ty jesteś pierwszą osobą. Jak moja córka dorośnie, bo wtedy jeszcze nie miałem dzieci, ale jak moja córka czy syn dorośnie, włączy sobie internet, wpisze Karwat, no i powiem do koleżanki, no miałem ojca debila. Ja bardzo lubię myć zęby. Jak wstaję rano, myję zęby, lubię patrzeć w to lustro. I nie chciałbym, żeby się kiedykolwiek w życiu moim zmieniło, że wstaję rano, biorę szczoteczkę, nakładam pastę i nie mogę na tą mordę patrzeć. No to tego bym sobie nie wybaczył. Staram się tak właśnie żyć, żeby mieć... Fajnie, fajnie podsumowałeś. No mam nadzieję, że mówię jeszcze raz, że Krzysiek nie ma urazu. Jeszcze raz w każdym <laughs> wywiadzie już to robimy, ale przepraszam serdecznie wszystkich kibiców i uwierzcie mi, że ja z tym mam najgorzej.
Mhm.
Jestem ja, ja zapieprzam, ja wygrywam, ja zarabiam, ja robię, a ona siedzi z boku, gotuje sobie obiad, jest wszystko zajebiście.
Mhm, mhm, mhm.
To nie wygląda w ten sposób. Kurczę, tego też nigdy nie mówiłem, też to w sumie powiem tu u ciebie pierwszy raz, że znudziła mnie siłownia. Powiem ci tak, nigdy nigdzie nie przyjechałem na czas, nawet na własne wesele się spóźniłem, <laughs> także ja jestem zawsze jestem 5 minut po. Samochód mam, zjeść co mam, mam gdzie spać.
Mhm.
Czy ja bym stracił połowę tego, co mam? Czy moje życie by się jakoś zmieniło? Pamiętam przez pierwszą walkę on mi mówi, Konrad, to nie jest nic strasznego, zobaczysz, dostaniesz w twarz i tak dalej, no to boli. No ale tu będzie adrenalina, nie poczujesz tego tak mocno, nie? Ja mam być tam agresywny, ja mam się tam bić, ja tam mam iść urwać głowę, nie dać urwać swojej głowy.
Mhm.
Te rzeczy sobie odsuwam na bok, dużo się modlę, bo to mnie motywuje i zostawię sobie tylko z tą modlitwą, muzyką i gdzieś z tymi przyjaciółmi. I nic więcej mnie nie interesuje. Miał rozwaloną twarz, po walce najlepiej, żeby mi umarła żona i jeszcze żebym się rozbił samochodem. To wtedy będzie zajebiście. No nie, ja wam tego nie dam. Kurwa, bezczelna świnia mi się odzywa na przykład, nie wiem, no załóżmy 3 miesiące temu, że no to teraz byśmy mogli porozmawiać. Ja mówię, teraz jak chcesz rozmawiać ze mną, to masz menadżera, masz telefon, dzwoń. To moim zdaniem, jeżeli ty nie potrafisz zadbać o swój ogródek, to jesteś chuj nie człowiek. Ale zadajesz fajne pytania życiowe, bo to, co rozmawialiśmy przed włączeniem mikrofonu, ile możesz się pytać, jak wyglądają twoje przygotowania do walki, ile na tym zarobiłeś, wiesz. Dziękuję bardzo.